Doskonale. Przed Państwem wicemarszałkini Senatu, kandydatka na urząd prezydenta R P Magdalena Biejat.
Dzień dobry Państwu. Przyjechałam tutaj z Przysuchy, jesteśmy dzisiaj znowu w trasie po intensywnym czasie medialnym i bardzo się cieszę, że mogę się ze wszystkimi Państwem spotkać. To jest wspaniała, wspaniała przygoda spotykać się z Państwem na targach, na ulicach, rozmawiać w tym przedświątecznym już czasie, bo już czuć bardzo mocno klimat świąt. I dzisiaj chcę mówić o tej Polsce, jaką chcę budować. O Polsce, która jest Polską przyszłości, a nie Polską, która zatrzymuje się w czasie. Polską, która idzie do przodu, która stawia na niezależność energetyczną, rozwój gospodarczy i bezpieczeństwo Polaków. Chcę budować taką Polskę, która inwestuje w nowe technologie, w konkurencyjność naszej gospodarki, w Polskę zielonej, taniej energii i w Polskę dostępnych mieszkań. Mieszkań na wynajem, ale również tanich kredytów. Polskę, która stawia tamę chciwości banków i buduje przede wszystkim kraj dla milionów, nie dla milionerów. A więc po pierwsze, czas najwyższy, żebyśmy wprowadzili podatek cyfrowy. Podatek, nad którym pracuje w tej chwili Krzysztof Gawkowski, nasz wicepremier. Podatek, który wprowadzi pewną fundamentalną sprawiedliwość, bo każda firma technologiczna, zwłaszcza te wielkie, powinna płacić podatki tam, gdzie generuje zysk. A te zyski generują ogromne, naszym kosztem. A nie płacą żadnych podatków. To nie jest sprawiedliwe. Skoro Nowak płaci podatki, to podatki powinna płacić Meta. Skoro płaci podatki w Polsce Kowalski, to podatki powinien również płacić Google. Skoro wszyscy Państwo płacicie podatki, to czas najwyższy, żeby w Polsce podatki zaczął płacić Elon Musk. Ten podatek cyfrowy pozwoli wygenerować dodatkowe środki przeznaczone na rozwój technologiczny Polski. Po to, żebyśmy już nigdy nie byli fabryką, y, miejscem, gdzie się montuje śrubki, gdzie jest, które jest zapleczem technologicznym Europy, ale miejscem, które, po, krajem, który ściga się y, na innowacje, na nowe technologie. Francja ogłosiła niedawno, że na sam rozwój A I, na sam rozwój sztucznej inteligencji będzie wydawać sto miliardów euro. Polska tymczasem, według ministra Domańskiego, wyda zaledwie trzysta milionów złotych na tak zwane technologie deep, deep tech. To jest zdecydowanie za mało. To jest ponad tysiąc razy mniej niż wydaje Francja. Czas stworzyć fundusz przyszłości, wart na początek sto miliardów złotych. Fundusz, który rzeczywiście zainwestuje w nasze polskie technologie. A mamy do tego ludzi, mamy do tego know-how. Potrzebujemy tylko impulsu, który popchnie nas w kierunku przyszłości, w kierunku prawdziwej konkurencyjności, innowacyjności, w kierunku pierwszej ligi. Polskę na to stać, a Polacy na to zasługują. Kolejna sprawa to rozwój zielonych, zielonej energii, szybsze inwestycje w atom, szybsze inwestycje w energię ze słońca i z wiatru. Po to, żeby ta energia była w Polsce wreszcie tańsza. Jeżdżę po Polsce od kilku miesięcy. Kiedy spotykam się z przedstawicielami, właścicielami małych firm i kadrą zarządzającą firm wielkich, kiedy spotykam się ze zwykłymi ludźmi, to ich największą bolączką i największym strachem są właśnie ceny energii. Czy znowu energia nie skoczy? Czy znowu nie będzie im ciężko utrzymać biznesu, bo rachunki wzrosną o dwieście procent? Czy znowu będzie tak, że nie będą mogli liczyć na wystarczająco szybką reakcję państwa? Jedyny sposób, żeby temu zaradzić, to właśnie inwestycje w odnawialne źródła energii. Inwestycje, które powinniśmy również ściągać z Europy, przyspieszając w ten sposób europejskie, europejską transformację energetyczną, nie kosztem ludzi, ale po to, żeby tych ludzi osłaniać. I nie wierzcie Państwo dzisiaj żadnemu politykowi, który będzie Wam ściemniał, że możemy w tym celu spokojnie w nieskończoność wydobywać węgiel. Tak nie jest. Już dzisiaj ten węgiel nam się nie opłaca. I już dzisiaj ten węgiel nie gwarantuje nam tanich i bezpiecznych źródeł energii. A więc tylko zielone technologie dadzą nam prawdziwy rozwój, prawdziwą niezależność energetyczną i zabezpieczenie zarówno dla gospodarstw domowych, jak i dla firm w rozwoju ich przyszłości. I trzecia sprawa, mieszkanie. Nie będzie dobrej gospodarki, nie będzie pełnego rozwoju, jeśli nie zrobimy porządku z kryzysem mieszkaniowym. Dzisiaj ludzie nie mają wyboru. Albo kredyt na wysoki procent, złodziejski procent, nie bójmy się tego powiedzieć, albo mieszkanie na wynajem, na których coraz mniej ludzi stać na prywatnym rynku. Te pieniądze, które ludzie ładują w kredyty, w wynajem, mogłyby pójść w oszczędności, w polską gospodarkę, w inwestycje, w polskie firmy. I czas najwyższy, żeby te pieniądze uwolnić. Po pierwsze, inwestując w mieszkania na wynajem, zwiększając znacząco nakłady na budowę tych mieszkań. To już się dzieje, ale dzieje się zbyt mało i zbyt wolno. Wyobraźcie sobie Państwo, że takie mieszkanie na wynajem mogłoby kosztować, taki wynajem miesięcznie pięćdziesiąt metrów kwadratowych mógłby kosztować sześćset złotych. I to nie jest mrzonka, to już się dzieje w takich miastach jak Włocławek, jak Dąbrowa Górnicza, ale powinno się dziać w całej Polsce. Natomiast kolejna sprawa to konieczność wreszcie obniżenia cen kredytów, które są jedne, w Polsce jednymi z najdroższych w Europie. Dlatego, że kolejne rządy godziły się na to, żeby banki bez żadnych, bez żadnych hamulców, bez żadnych zahamowań bogaciły się kosztem marzeń i przyszłości młodych ludzi w Polsce. Czas postawić temu tamę. Czas wprowadzić ustawę, która wprowadzi maksymalne marże na kredytach hipotecznych i obniży ceny kredytów niemal o połowę. Te pieniądze, zamiast leżeć na kontach w bankach, zamiast generować te absurdalne zyski, posłużą młodym ludziom do budowania ich przyszłości, posłużą nam do tego, żeby rozkręcać gospodarkę. Sprawić, żeby młodzi ludzie mieli, mieli jak mieszkać, mieli jak budować swoją przyszłość, mogli tu zakładać rodziny, a nie szukali lepszego życia gdzieś za granicą.
I taka, szanowni Państwo, wizja państwa jest możliwa do zrealizowania. To jest wizja państwa, które działa, które stawia na naszych młodych ludzi, na dobrą gospodarkę, na rozwój, na patrzenie w przyszłość. Fundusz przyszłości, inwestycje w nowe technologie, zielona, tania energia i mieszkania. To jest, to są filary mojego programu. Zachęcam Państwa, żebyście się mu przyjrzeli, żebyście Państwo na niego zagłosowali, żebyście w tych wyborach zagłosowali z nadzieją na rozwój, na patrzenie w przyszłość, na odważną wizję. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania?
Tak, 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 tak. Moje
Ale zaraz,
A jakie, przepraszam,
nazwisko Stefan Wesołowski.
ale zaraz, ale zaraz,
a jakie
Spokojnie, tak, tak.
zaraz.
Pani marszałek, jest tego pyta- wszyscy w potoku zalewających nas informacji w kampaniach wyborczych nikt nie porusza problemu braci mniejszych.
Okej.
Czy pani kocha pieski?
Kocham i nawet miałam psa, znajdę. Tylko niestety odszedł od nas w poprzedniej kampanii.
Czy ja mogę prosić autograf?
Jasne, oczywiście.
A koty też pani kocha? To proszę dopisać, to proszę dopisać i koty też.
Też, choć jestem bardziej psiarą, powiem panu. Dobrze.
Chciałem panu powiedzieć, że nasz poseł, pan Litewka, bardzo angażuje się, bardzo się angażuje w, w obronie.
I autograf. Wiem, wiem, wiem. Znany mi. Świętej pamięci Janas to mój przyjaciel.
Miło.
A ja pana znam jeszcze ze Śródborowa.
Pokażemy?
Tak jest, bardzo proszę. A teraz apel do wszystkich psiarzy.
Proszę bardzo.
Głosujemy na panią
Biejat.
Magdalena Biejat!
Magdalena Biejat.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy
Uwaga,
Dziękuję bardzo.
bardzo.
gubi pan czapkę, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. A teraz jeszcze przedstawiciele mediów mają pytania. Czyli wszystko jasne. Dziękujemy bardzo, proszę o odstawienie statywów i zapraszam do wspólnego zdjęcia.
Wspaniale, dziękuję bardzo.